Przed nami kolejny program Nasz Sportowy Tydzień. Drodzy Państwo, miło mi poinformować, że dokładnie dzisiaj mamy mały jubileusz. Równo pięć lat temu nadany został po raz pierwszy program Nasz Sportowy Tydzień na antenie portalu Moje Działdowo. Witam i zapraszam do obejrzenia programu numer dwieście sześćdziesiąt dwa. Rozpoczynamy od piłki nożnej, bo ta dyscyplina najczęściej gościła na naszej antenie. W meczach Ligi Okręgowej nasze zespoły uzyskały następujące wyniki. Polonia Iłowo przegrała z Orłem Janowiec Kościelny jeden do trzech. Gola dla Polonii zdobył Kacper Ciesielski. Iskra Narzym doznała wysokiej porażki w Olecku z Czarnymi, bo aż dwa do dziewięciu. Gole dla Iskry Adrian Cierkowski i Mateusz Rynkowski. Wel Lidzbark przegrał w Morągu z Huraganem dwa do czterech. Krótkie podsumowanie jesieni w Lidze Okręgowej. W grupie pierwszej na prowadzeniu Orzeł Janowiec Kościelny z dorobkiem trzydziestu siedmiu punktów. Polonia Iłowo zajmuje czwartą pozycję, ma na koncie dwadzieścia siedem punktów i bilans bramkowy trzydzieści siedem dwadzieścia dwa. Iskra Narzym zakończyła pierwszą rundę na miejscu dziesiątym, mając na koncie dziewiętnaście punktów i bilans bramkowy trzydzieści jeden czterdzieści jeden. W grupie drugiej na prowadzeniu Drwęca Nowe Miasto z dorobkiem trzydziestu pięciu punktów. Wel Lidzbark na ostatnim, piętnastym miejscu z jednym zdobytym punktem za remisowy jeden mecz. Porażek Wel zanotował trzynaście. Bilans bramkowy naszej drużyny szesnaście do siedemdziesięciu. Z piłkarzami żegnamy się do wiosny przyszłego roku. A teraz o bieganiu. Z okazji Święta Niepodległości zorganizowano w Działdowie biegi uliczne. Startowało łącznie ponad dwieście osób, razem z chodem z kijkami. W chodzie, czyli Nordic Walking, zwycięstwo wśród pań wywalczyła Katarzyna Wołowska. Wśród panów najlepszy był Zdzisław Jaworski. W biegu w kategorii Open zwycięstwo wśród kobiet odniosła Martyna Konarzewska, natomiast wśród mężczyzn najlepszy okazał się Mariusz Dębowski. Dystans biegowy wynosił pięć kilometrów, a chód o połowę mniej. Rozgrywano także biegi w kategorii młodzieży szkolnej w ramach współzawodnictwa sportowego szkół. Tu łącznie startowało około stu dwudziestu uczestników, oczywiście na krótszych dystansach. W sobotnim biegu na pięć kilometrów w Malinowie startowało tym razem trzydzieści osób, w tym osiem pań. Zwycięstwo odniósł Krzysztof Cytlau, a wśród pań najlepsza była Katarzyna Bialuk-Pietrzak. W biegu pobito trzy rekordy życiowe i odnotowano dwa debiuty. Byli to Nina Patalon i Damian Łukasik. Nina Patalon, co warto podkreślić, jest trenerką kadry narodowej piłkarek nożnych naszego kraju.
I przechodzimy do tenisa stołowego. W okresie, gdy nie gra pierwsza drużyna w Superlidze, grają za to inne zespoły. W meczach pierwszej ligi Dekorglass najpierw uległ zespołowi ze Szczecina na ich terenie cztery do sześciu, a w kolejnym meczu w Gorzowie wygrał nasz zespół siedem do trzech. W meczach wystąpili Lewandowski, Sakowicz, Miszkurka i Kurowski. W spotkaniach drugiej ligi Dekorglass zremisował z drużyną z miejscowości Budki Piaseckie pięć do pięciu oraz przegrał w Kozienicach jeden do dziewięciu. W Dekorglasie grali Marczak, Ksu, Piotrowski, Lipowski, Stolarczyk i Korzeniewski. Szanowni Państwo, jak mówi stare polskie porzekadło, coś się kiedyś zaczyna i coś się kiedyś kończy. Anna Jantar przed laty śpiewała piosenkę, że nic nie może wiecznie trwać. Postanowiłem, że dzisiaj jest moje ostatnie spotkanie z Państwem w ramach naszego sportowego tygodnia. Serdecznie dziękuję Marcinowi Ostrowskiemu, że pozwolił mi spełniać moje marzenia i prowadzić magazyn sportowy na antenie jego portalu Moje Działdowo. Dziękuję wszystkim sympatykom działdowskiego sportu za Waszą obecność przez okres tych pięciu lat. Premierowo zawsze w każdy poniedziałek o siedemnastej. Byliśmy z Marcinem bardzo zadowoleni, kiedy oglądalność naszego programu liczyła się zawsze w tysiącach. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że informacje dzielą się na prawdziwe, prawdopodobne i fałszywe. Nasze sportowe były zawsze prawdziwe. Prawdopodobne to informacje pogodowe, a te pozostałe to fałszywe. W naszych programach tych ostatnich nigdy nie było. Żegnając się z Państwem, obiecuję, że zawsze będę trzymał mocno kciuki za dobre wyniki naszych sportowców z powiatu działdowskiego. Dziękując Państwu raz jeszcze za wspólne pięć lat i liczę, że spotkamy się zapewne na wielu sportowych imprezach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na sportowym szlaku.
Panie Elku, dziękuję za tę wspaniałą przygodę i za umiejętność zainteresowania sportem osób, które sportem nie interesują się praktycznie wcale. Gdy podjął Pan decyzję o zakończeniu nadawania i próbował przekonać mnie do kontynuacji projektu Nasz Sportowy Tydzień, wiedziałem od razu, że to nie wyjdzie. Miałem za zadanie znaleźć zastępstwo dla Pana, ale jak można zastąpić osobę niezastąpioną? Szanowni Państwo, pięć lat to szmat czasu. Przez ten okres nie było ani jednego poniedziałku bez sportowego tygodnia. Ukazywały się niezależnie od samopoczucia, świąt, urlopów, a nawet pandemii, gdy nie można było wychodzić z domu i gdy w sporcie nie działo się praktycznie nic. Cała ta magia działa się właśnie tu, na tym zielonym ekranie.
Dlatego ja dziś również podjąłem decyzję, że dwieście sześćdziesiąte drugie to ostatnie wydanie naszego sportowego tygodnia. Zobaczymy się przy innych projektach, a tymczasem w naszym sportowym studiu pora zgasić światło.